Zbliżamy się do chaty walońskiej. Zobaczymy, co tu jest. Wstęp wolny. Stara chata walońska. Idziemy zobaczyć. Jesteśmy na terenie chaty walońskiej. Także myślę, że jest to ciekawe miejsce, które warto w czasie marszu gdzieś tam odwiedzić. O. Jak się nazywają te wyroby?
Z Bolesławca.
Z Bolesławca. Niektórym się podoba ta porcelana, niektórym nie. Jakieś minerały, kamyczki. Oj, co odbicia w lustrze. O. Jakiś pan z rogami.
O, tutaj gdzieś.
Wchodzimy chyba do jakiegoś warsztatu.
Ogólnie chata walońska.
Wchodzimy do jakiegoś warsztatu jubilerskiego. O, bardzo dużo różnych kamieni, minerałów. Widzimy mnóstwo kamieni, minerałów. Nie znam się, nazw nie znam. Tu jakiś chyba węgiel. Rzeźby. Czy to są dzieła pani?
Ale co to znaczy, że ja je wyprodukowałam?
Znaczy coś pani rzeźbi, pani... No z tych kamieni pani coś obrabia? Nie.
Znaczy, wie pan co, obrabiam częściowo, bo coś tam się bębnie na przykład szlifuje, coś czasami się rzeźbi.
Aha. Ale to są kamienie tutaj leżące, stąd, wykopaliska stąd.
Nie tylko.
Nie? O.
No to niekoniecznie.
Miejscowy piesek. Bardzo dużo kamieni, wyrobów.
W sklepie to tak wie pan co? Aha, bo pan taniej robi. To proszę bardzo.
Nie. Znajdujemy się w chacie walońskiej, w takim fajnym pomieszczeniu. Bardzo przyjemnie, chłodne powietrze, naturalna klimatyzacja. Światło jest takie troszeczkę lekki półmrok. Może nie wszystko zauważymy i docenimy. O, jakiś przodek biblijny, to są ci wielcy mocarze, którzy żyli kiedyś na ziemi. O, ten dzik tak skończył, ten jeleń tak skończył, dzik tak skończył. Jakieś palenisko. Oczywiście film nie odda tego klimatu, który tu panuje, ale jest naprawdę fajnie. Stare kowadło, tron, jakaś maszkara, mnóstwo rogów małych sarenek. Nie dożyły sędziwego wieku i emerytury. Ale fajny klimat, nie? Tutaj jest jakaś sala. O, zbliżamy się do mauzoleum Peureleo. Czy ktoś z oglądających starszych osób przypomina sobie te wina? Ja już sobie przypomniałem. <clears throat> Słynne wino Tur, pamiętam, smakowałem. Waliło w łeb jak nic. <laughs> Troszeczkę jest lekki półcień.
Ja to jest siarczany.
Towarzysz Lenin, zdrawstwujcie. Szkoda, że okurzony troszeczkę.
To dobrze, to jest właśnie jeszcze lepszy klimat.
Ale te wina się kiedyś kosztowało. Ciąg dalszy filmu. Wina. Bez nich nie mogła odbywać się żadna impreza młodzieżowa, żadna domówka, żadna impreza. Jak pamiętam, te wina były zawsze w drewnianych skrzynkach. Kosztowały tak, o ile pamiętam, 3 zł, o 2,20, 23 to już jest później. Tak, za moich czasów to 3 zł, 2,50, 4. Troszeczkę się tych win wypiło w młodości. Dlatego dzisiaj jestem taki zdrowy. Mamrot, byk, słynne wina. I gdzie?
Arizona.
Arizona, jedno z najlepszych win. To w łeb wchodziło.
Tu nie. Idziemy dalej. Wychodzimy z tej żyrandol. O, niejednemu tu przyprawiono rogi, jak to mówi dowcip. Wracamy tunelem. Trzeba nisko, to jest korytarz pokory, gdyż trzeba się z pokorą pochylać. Idziemy, trzeba uważać. Nie wiem, czy to wszystko będzie widać. No ale w jakiś sposób Państwu to przekażę. Wychodzimy z tej sali. O, kamienie. Bardzo dużo kamieni. Piękne kamienie. Ciąg dalszy. Wejście 3 zł. Warto dać, przypomnieć sobie historię. Zagadka, co to jest za kamień? Jest to róża pustyni, naturalny twór pustyny przywieziony. Prawdziwe ślimaki z czasów dinozaurów, biblijnego potopu. Ha, ha, tak żartując sobie. Wychodzimy ze środka, bardzo miłe, fajne oglądanie. Bardzo miła pani. Zachęcam, aby każdy tu odwiedził to miejsce. O, butelki. Film oczywiście tego wszystkiego nie oddaje, dlatego warto tu przyjechać i wejść osobiście. Stary górnik, który wydobywał kamienie.